Witajcie, z tej strony Michal i będzie takie szybkie info. Wyjeżdżam do Turcji. E, za niedługo, za niedługo będę leciał. Chciałam wam powiedzieć, że tylko, że odcinki będą z gier się w ogóle nie pojawiały przez kilka dni, e, przez tydzień dokładnie. E, jadę do Turcji na tydzień. E, będą się pojawiały vlogi, postaram się, żeby vlogi się pojawiały. Zobaczę, jak będzie tam z internetem, bo wiecie, internet. Internet, no. Um, zobaczę, jak, będzie, jak, będą, jak będą vlogi i tak p. Yy, jeżeli ja będę informował, informował was na bieżąco na Discordzie i Gadu Gadu. Więc jeżeli wam się ten film spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, komentujcie i widzimy się w następnym, w następnym live lub odcinku. Do zobaczenia i cześć!